Dzień dobry, kochani. To jest kolejny dzień naszych zajęć. Chciałabym Was zaprosić do wspólnego powitania. Dzisiaj zamienimy się w malutkie ptaszki. Uwaga, wyciągamy obie ręce do przodu i teraz naszymi kciukami próbujemy je ze sobą złączyć w ten sposób. Nasze dłonie zamieniają się w skrzydła. Latamy, latamy, latamy. Oprócz tego nasze ptaszki będą ze sobą rozmawiać. O, właśnie w ten sposób. Ostatnim elementem będzie dziobanie ziarna. Proste, prawda? To co, zaczynamy? Uwaga, wyciągamy obie ręce, łączymy i słuchamy. Przyleciały ptaszki, ptaszki przyleciały. Wesoło śpiewały, ćwir, ćwir, ćwir. Powtarzamy. Przyleciały ptaszki, ptaszki przyleciały. Wesoło śpiewały, ćwir, ćwir, ćwir. Przyleciały ptaszki, ptaszki przyleciały, ziarno wydziobały, ćwir, ćwir, ćwir. Jeszcze raz. Przyleciały ptaszki, ptaszki przyleciały, ziarno wydziobały, ćwir, ćwir, ćwir. I nasze ptaszki odlatują do góry. Świetnie, skoro się już wszyscy ze sobą przywitaliście, powiedzcie mi, czy kiedykolwiek słyszeliście śpiew ptaków? Śpiew ptaków, śpiew ptaków. A gdzie my mogliśmy usłyszeć taki śpiew ptaków? Już wiem. Na pewno na spacerze z rodzicami, prawda? Gdzie jeszcze? Macie jakieś pomysły? O, na placu zabaw mogliśmy usłyszeć śpiew ptaków? Oczywiście. Mogliśmy też usłyszeć śpiew ptaków w lesie. Gdzieś jeszcze? Oczywiście. Wszędzie możemy usłyszeć śpiew ptaków. A ja chciałabym Wam pokazać dzisiaj troszeczkę inne dźwięki, ponieważ chcę Was zabrać do swojej kuchni. Tak, do kuchni. I pokażę Wam, jakie dźwięki mogą wydobywać się z naszej domowej kuchni. I to nie tylko będzie woda gotująca się w czajniku. Udowodnię Wam, że garnek, w którym możemy ugotować zupę, nie musi służyć tylko i wyłącznie do tego. Jesteście gotowi na wycieczkę?
To uwaga, policzymy teraz wszyscy razem do trzech i na koniec klaśnijmy w dłonie. Dobrze? Jesteście gotowi? Wyciągamy rękę i liczymy. 1, 2, 3, hop! Jak to się wszystko tutaj znalazło? Moje naczynia? Z kuchni tutaj? Ale jak? No tego to już chyba nie uda nam się dowiedzieć. Ale wiem, co możemy odkryć. Możemy odkryć, jakie dźwięki wydają te nasze naczynia, prawda? Pomoże nam w tym pewien utwór. Uwaga, posłuchajcie.
Brawo! I co? Podobały Wam się takie kuchenne odgłosy? To mam dla Was zadanie. Postarajcie się również wykonać taką kuchenną instrumentację naszego utworu. Poproście rodziców, aby zrobili Wam zdjęcie, jak gracie na tych kuchennych instrumentach. Albo możecie również nagrać filmik. Nie mogę się już doczekać, aż Was usłyszę. Do zobaczenia!